Jak wygląda w ogóle rozwód w Indiach? No, jest to takie bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ w hinduizmie kobieta w momencie, kiedy jest wdową, no to na dobrą sprawę jest wyganiana na ulicę. Kiedyś niektóre z wdów korzystały z prawa sati, czyli dokonywały samospalenia razem ze zwłokami swojego męża. Natomiast w dzisiejszych czasach w hinduizmie istnieje również tak naprawdę, moi drodzy, na swój sposób rozwód. Bardzo często jest tak, że właśnie hinduska jest przez wzgląd na podejście do kobiety w Indiach bita, zamykana w areszcie domowym i tak naprawdę rozwód jest jakiegoś swoistego rodzaju ucieczką z tego więzienia. Między innymi tak w książce Spouse, The Truth About Marriage autorka Shobha De pisała, że indyjska kultura wciąż wymaga, by po wyjściu za mąż kobieta zmieniła się w amebę i trwała w sztucznym związku. Jednak od kilku lat ameby zaczęły się buntować i właśnie ameby zaczęły zmieniać, moi drodzy, Indie. No tutaj warto jest powiedzieć coś takiego, że w przypadku ślubów w Indiach bardzo dużą rolę odgrywa kwestia posagu, który rodzice muszą dać za córkę i to jest też zależne od pewnych dochodów rodziny. Jeżeli po prostu tego posagu nie ma, no to kobieta jest traktowana nawet jak niewolnica, często nawet też nie może mieć dostępu do własnego dziecka. Moi drodzy, tereny, ta historyczna rewolucja obyczajowa dokonuje się głównie w metropoliach, takich jak Bangalore, Delhi, Bombaj. <coughs> Są to takie miasta, jakby, które słyną z równouprawnienia w porównaniu do tych innych różnej maści wiosek. Prawda jest taka, że tych rozwodów no, niestety jest coraz więcej w Indiach i w ogóle w hinduizmie, bo mniej więcej 10-20 lat temu, moi drodzy, to kwestia rozwodu w Indiach to był ułamek procentowy. Dzisiaj ten przedział waha się między 2 a 7% małżeństw. Także jest to no, naprawdę duży wzrost i fala rozwodów tak naprawdę od kilku lat zalewa stolicę Indii, New Delhi. W latach 80. były tam tak naprawdę dwa sądy rozstrzygające takie sprawy. Dziś w samym Delhi jest ich 16.
I tak naprawdę stolica Indii, New Delhi, to jest jedyne chyba miasto w całych Indiach, gdzie rozwód uchodzi za coś normalnego. Od ubiegłego roku prawo w Indiach sankcjonuje go ze względu na nieodwracalny rozpad związku bez orzekania winy stron. Oczywiście internetowe agencje prawnicze oferują również polubowne, ekspresowne rozwody w sieci. Tak naprawdę w Indiach wystarczy wysłać SMS-a i zapłacić kilkaset rupii, aby ten rozwód dostać. Także, moi drodzy, wcale państwo nie przyczynia się do tego, żeby zapobiegać rozwodom, wręcz nawet zachęca. No niestety bardzo podobna sytuacja jest u nas w Polsce, gdzie sądy nic nie robią, żeby walczyć o małżeństwa, tylko po prostu idą na łatwiznę i rozwodzą ludzi. Przez co potem są poranione jednostki w świecie. Tak na marginesie powiem, że w Polsce jest około 100 tysięcy rozwodów rocznie, z tego 3/4 z tych rozwodów wnoszą kobiety, a nie mężczyźni, czyli około 75 tysięcy rozwodów powodem jest kobieta, a nie mężczyzna, moi drodzy. Czy to się kiedyś zmieni? Nie wiem, no małżeństwo z miłości w Indiach nie jest patentem na sukces, a między innymi kiedyś był taki wywiad z Sudhira Karą, to taki psychoanalityk indyjski, który wypowiadał się na temat rosnącej liczby rozwodów w Indiach. To twierdził, że w sumie to są kwestie, że młodzi Hindusi wierzą w miłość pary wolnych ludzi, ale dla wielu nadal ważniejsze od żon są tradycyjne więzi z matką, ojcem, z rodzeństwem. Często jest tak, że syn nie chce wyprowadzać się z domu rodzinnego, choć żona jest w nim lekceważona. Kiedy dochodzi do tego jeszcze urażona męska duma, żona zarabia więcej, robi karierę, no to w zasadzie los tego małżeństwa jest w Indiach przesądzony. Swoje robi również postępująca emancypacja hinduskich kobiet, zwłaszcza z tych większych miast. Za dnia pracują w bankach, call center, gdzie odpowiadają na telefony z Europy czy USA. I po powrocie do domu trudno im się tak naprawdę wcielić w taką rolę potulnej kobiety. Co więcej, w przeprowadzanych badaniach przez BBC stwierdzono, że ogólnie Hindusi są osobami bardzo podejrzliwymi wobec samotnych kobiet. I tak naprawdę rozwodzą się ludzie ze wszystkich kast. Ze wszystkich kast, ze wszystkich miast i ze wszystkich grup dochodowych, moi drodzy. Dlatego też ciekawym jest to, że jeśli wejdziemy na strony internetowe indyjskie, to, moi drodzy, coraz więcej pojawia się jakichś portali randkowych, również na terenie Indii, bo też doskonale wiemy, że, moi drodzy, no, seksualność w Indiach jest dosyć oryginalna. To możecie zobaczyć na kanale w tych filmikach związanych z hinduizmem. Na zakończenie tylko powiem, że no oczywiście istnieją kobiety, które wychodzą tylko i wyłącznie przez wzgląd na pieniądze, ale rekordzistka z Bombaju rozwiodła się, moi drodzy, już 9 razy.